Do maja potrwa przebudowa przejścia podziemnego na ulicy Oświęcimskiej. Powstanie tu również parking Bike and Ride. Jak w tej chwili wygląda plac budowy? Zakończyły się już najcięższe prace, czyli te rozbiórkowe i żelbetowe.
Rozpoczynamy prace wykończeniowe, czyli przygotowujemy podsadzki, podłożenie płytek przy przejściu po przeciwnej stronie.
Mniej więcej za miesiąc zejście, z którego mieszkańcy korzystają w tej chwili, zostanie zamknięte, a ruch pieszy przeniesie się do drugiego zejścia po stronie torów kolejowych. Od początku robót budowlańcy walczą też z kapiącą wodą, która od lat zalewała schody od strony Rymery. Problem udało się już częściowo zlikwidować, ale walka nadal trwa.
Tam, gdzie było wykonywane kilka betonowań równocześnie, to widać zresztą po strukturze betonu, tam występują niestety bardzo duże pustki w betonie. Walczymy, dużo mamy zamknięte, udało nam się taki największy przeciek, przeciek już zamknąć, który tam był. Pojawiają się nowe, także mam nadzieję, że jak pozamykamy te wszystkie nowe, będziemy mieli opanowaną sytuację.
Tymczasem roboty objęły już także teren przy filii bibliotecznej i warzywniaku. Powstanie tu nowa nawierzchnia z kostki.
I systematycznie będziemy przechodzili z wykonywaniem wind i schodów ruchomych. Mamy już przygotowane pod te elementy wszystkie elementy żelbetowe. No i teraz będziemy robili pod tą instalację.
Za dwa miesiące ma ruszyć zagospodarowanie powierzchni, łącznie z montażem zadaszeń nad wejściami do przejścia podziemnego. Wszystko wskazuje na to, że wykonawca zdąży zakończyć pracę w wyznaczonym terminie i w maju będziemy już korzystać z nowoczesnej infrastruktury przy ulicy Oświęcimskiej. Do parkingu Bike and Ride z różnych części miasta będą prowadzić ścieżki rowerowe, których budowa także zmierza już ku końcowi.